Także dobra, siemaneczko widzowie, witamy was, tutaj Sibil, tam nie wiem jak mu, to jest mój ziomeczek po prostu do grania, który dostanie bułę ze sztucera i zdycha. <laughs> I tutaj macie taką...
Dobra, dobra, przejdźmy do rzeczy.
<laughs> Tutaj macie taką mapę do expa, widzicie, bardzo dużo się tu expa wbija.
Przejdźmy do żartu.
Zobaczcie, mam 12 tysięcy, już mam 13 prawie, także tu jest tutaj tak bardzo fajna mapa, na której sobie bardzo dużo możecie wbić expa. Kod będzie jak wyjdziemy. Nie gram już casuali, bo po prostu graliśmy chyba z godzinę casuale, bo dwie gry po jakoś 20 minut czy tam 30 minut i nam się nie pozapisywało nic, więc dlatego. Boże stary, czy ty mnie kiedyś <laughs> zabijesz?
Nie.
Nie no, widzowie, on jest taki słaby, naprawdę, on nie grał rok w tą grę, on jest po prostu taki zabawny, że hit. Patrzcie, co on w ogóle robi, on nie...
Nawet nie mogę trafić.
<laughs> Nie no, co ty robisz?
No jaki bambol? No jaki bambol, nie?
<laughs> Patrzcie, co on odwala! Ja nie mogę.
Nie, to jest masakra, jaki bambol? No, z jakim bambolem gramy?
Nie no, widzowie, jak chcecie oczywiście z nami zagrać, to możecie i pamiętajcie, że... Oj, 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 nie, nie ładnie.
Jaki bambol?
Przede wszystkim życzymy wam wesołych świąt, znaczy wigilijnej, znaczy klasowej wigilii, bo no jutro jest, jak chodzicie do szkoły, ja chodzę do 7 klasy, wiem, nie brzmi.
Czosnek, zgadzasz się ze mną, że ten Sebili jakiś tam jest słaby? Bambol?
Tak, chłopy słaby to jest mało powiedziane. Co ty robisz? <laughs>
No nie wiem, ja nie wiem.
Ten, co chodzi na kucaka, nie no, nie komentujcie, co on w ogóle odwala. Uj, czemu? Oj. Nie no. <laughs> Jak się wyda?
Ja.
<laughs> Nie no, nie mogę. <laughs> Chłopcu się wydarł, bo mnie pierwszy raz zabił, bo ja go nie trafiłem z pompy.
Drugi.
<laughs> No ale wtedy stałem w miejscu i nic nie robiłem. Także życzymy wam wesołych świąt, ale to świąt, no bo <laughs> po prostu młodze.
Ja wychodzę. Ja wychodzę. O!
<laughs> Co ja robię?
Zostaw mnie. O! Zostaw mnie.
Nie no, życzymy wam wesołych świąt.
Zostaw mnie. Fizyka. Wesołych.
Bo jeżeli <laughs> Sebi ten, kto nie umie, chłopie grapplerem do góry wlecieć nawet.
Życzę wam bambol Sebili.
<laughs> Patrzcie, co on robi. <laughs> Nagrałem to, trzeba.
Nagrałem to, nagrałem to. Nie no, jak się tak uspokojając. No to życzę wam wesołych świąt, tak mówię, rodzinnych, ale jutro jest Wigilia klasowa, więc może, no jeżeli ten, kto nie będzie oglądał, oczywiście jutro będą odcinki. Będzie odcinek z tym ziomkiem, który nie potrafił grapplerem nawet wlecieć do góry, ale to już pomijając to.
Siema.
On chyba zeskoczył na dół z tego, co słyszałem.
Czy ja wiem, czy na dół? Czy jestem centralnie na dole, to bym nie powiedział. Aha.
<laughs> Widzę przecież.
No to teraz jestem.
Więc kod do tej mapki, nie wiem, czy już mówiłem, podam wam na koniec.
No, na koniec.
Podam wam na koniec, więc...
Nie, ale wiesz, że wiesz, że mapka od siebie świetla.
Aha, jest mapka, rzeczywiście, no to jest mapa, po prostu chodźcie, pokażę wam, bo na tym odcinku wam nie pokazywałem. Musicie sobie pójść tutaj. Ja już to wziąłem, to może tylko jedna osoba może iść sobie oczywiście na solo, na AFK-u. Tutaj macie użyj i tutaj macie AFK Expa button.
Więc nie możecie z kolegą.
Tutaj nie musicie wchodzić, tutaj się nic nie dostaje, tylko jesteście w jakimś gównie. I tam nie ma żadnych sekretów ani nic. Więc nawet możecie sobie stać po prostu w miejscu, nie wiem, tak jak ja, pięknie się zabudować i sobie nic nie robić. Nie wiem, pomagać mamie czy coś takiego. A exp się sam wbija. Albo, nie wiem, grać z takim bambikiem i się uśmiać tak jak ja. Patrzcie, co nadwala. <laughs>
Ach, szkoda gadać.
Więc...
Jaki bambik to mnie.
Oczywiście pamiętajcie, subik, łapka, mile widziany. No nie możecie już wyjść oczywiście bez łapki.
Bardzo miłe.
I
No ty.
<laughs>
Ja mam zawsze taką taktykę. No nie, zaklinowałem.
dobrze ci ona idzie.
Ha! No.
<laughs> I to jest głosy, więc mówimy, no.
No. No, nie!
<laughs> Chciałem go skillofa, ale za dużo mu obrażeń zadałem. Także on w ogóle nie grał rok. A, no i przede wszystkim, bo nie powiedziałem. Może niektórzy nie wiedzą, jak odebrać, aj kurde, jak odebrać tego skina. Będzie specjalny do tego przekazany. Oj, zobaczcie, 38 poziom. Już sobie wbiję. Będzie odcinek, jak odebrać tego skina, osobny, on się pojawi jutro najprawdopodobniej, bo my ten odcinek nagrywamy o godzinie 23:33, więc no, życzę wam miłego dnia, czy tam wieczorku, czy tam nocy, nie wiem, kiedy to oglądacie, więc no.
Oho, ten się zaboksował, nawet nie wie, co robi. <laughs> Widzę cię przecież, pajacu.
Wiem.
O, małajta. O, to już jest moje. Masz przesrane. Tu już się to zedytowałem.
Przepraszam cię. A!
<laughs> Weźcie, co on robi w ogóle.
No.
<clears throat> Także oczywiście, no, na początku odcinka to był straszny śmiech, no bo aj, nie wiem, zawsze o 23, jak muszę być cicho, to ja się tak śmieję głośno.
Tak to wygląda. O, to cera. Tak jest. Tak jest bambikiem.
<laughs> Muszę to zrobić. Muszę to zrobić. <laughs> Ale teraz cię widzę, bo jest dzień. Ja cię idealnie widzę.
Stary, nie robię tego. Wiesz, a! No gitara. Aha.
Jest! Jest! Nie, <laughs> nie, no Boże, ale to było brzydkie na kilof.
Nie lubię cię.
Ajajaj. Nie, no dostał tego kilofa. Już tutaj siedzę z nim chyba od pół godziny i wreszcie dostał tego kilofa.
Zajebiście się cieszę.
Boże, ale ty jesteś naprawdę upośledzony, patrz to, stary. Ale cię tam nie widać.
Dobra. Przejdźmy do rzeczy. O nie, do pałowania Sebi Ili. <laughs>
Sybirii, czy jak mu tam. Ej, ale mam pomysł. Przecież ja ci psychę tym nie zniszczę, to co ja ci teraz, stary, zrobię, patrz to. Gotowy jesteś?
Nic mi nie zrobisz.
Tylko pamiętaj, że... Tak? Tylko czekaj, musisz zobaczyć, co ja za przyrząd wziąłem. Ty jesteś upośledzony. Patrzcie, widzowie, jak mu niszczę psychę. Ja uwielbiam tą broń. To jest właśnie to. W sensie ja nie mówię, że to jest tą wiertarkę ogółem, ale PMA. Chłopco chce mnie zajść za pleców. No przecież ty jesteś jakiś nienormalny.
Nie chcę nic zrobić. Jestem bambikiem. Dobra, teraz...
Patrzcie, ja go będę robił, nie wiem, z tego gówna. Znaczy ja nie mówię, że to jest gówno, ale...
Dobra, dziękuję wam bardzo. Odcinek był naprawdę śmieszny.
Ja się już nie żegnam, bo mam tego dosyć. Już trzeci raz mam się żegnać.
Także dziękuję wam bardzo. Pamiętajcie. Subik, łapka, giveaway, napisz po prostu like, fajny komentarz, subik i <clears throat> możemy za 500 coś wysłać.
Dzięki, tylko to. Pa.
Ciebie to nie dotyczy i Rafałka, takiego bambiczka też to nie dotyczy.
Dobra, dobra.
On dobrze wie, o co mi chodzi. Więc, no, także dziękujemy wam bardzo. Siemano, elo.